Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie znajdziemy to miejsce do robienia tego hełmu. I ogólnie mam już rzeczy, bo znaleźliśmy na internecie jakieś tam dziwne akcje i inne te.
Ej, co?
Czekaj, co?
No jak to ten hełm zrobić?
Wyglądasz? Jakie dziwne akcje, co?
Dobra! Szukamy tego miejsca, lecimy wszędzie. Ja lecę w tamtą stronę i lecę, robimy kółeczka.
Coś ty powiedział dziwne akcje w toalecie?
Ja lecę tu. To ja lecę tutaj.
Dobra, oblatujemy całe ten, bo ja tu już mam obleciane trochę, ale nie znalazłem tego.
Co ja mam robić?
No leć wokół całych Koksowic.
Mam robić, słuchałem. Ha? Co?
Czekaj, co?
Wysp, mylisz się!
Tam jest.
A po co mam latać wokół tego badziewia?
No żeby to znaleźć, bo ja będę patrzył na minimapie. A wy szukajcie ten.
Co mam znaleźć? Ale co mam znaleźć, bo nie słuchałem.
Jakiś ląd, nie wiem. Czekaj.
A, dobra.
Ja tu mam kilka mega małych wysepek, ale nie widzę na razie nic.
Ty, co to jest?
Co?
Ty, znalazłem coś.
To gdzie?
To...
Czekajcie, czekaj. Bo Koksowice są w którą stronę? W tą stronę. W sensie, wyspy, już mi się myli totalnie. O, Kirbo! Patrz! Gdzie ty lecisz?
Jesteście?
No tam lecę, tam mam pokazaną...
Mam coś!
Tam...
Mam coś! Mam coś!
Gdzie wy jesteście?
Czekaj!
To jest.
Czekaj, Kirbo! No Kirbo, czekaj, stój, patrz, widzisz, gdzie ja jestem?
No nic.
Tu jestem.
No to jest najlepsze.
W tamtą stronę.
Mam! Coś mam, chodźcie tu.
A ja chyba wiem, gdzie jesteś, tak? Tu jesteś?
Ja tam leciałem, chłopie, ja tam leciałem.
O, no, to! To znalazłem. Ty! To jest to, co pokazali na zdjęciu!
To jest to!
Czekaj.
Ale linka do tej strony. Foxy, daj linka do tej strony.
Bo tu się...
<laughs>
Ale co?
Daj linka do tej strony.
Ta strona została teraz usunięta.
<laughs> Ale wiesz, że ja to usunąłem już tą kartę z tą stroną i nie mam. Nawet już mi się nie chce. Ja tu szukałem 2 godziny! Czekaj, bo...
Tak.
Czekaj, tylko ja tu.
Jak 2 godziny?
Zejdź z tych książek!
Dlaczego to są książki?
Czekaj, czekaj, bo trzeba... To jedna osoba, nie może dotykać tego tylko jedna osoba.
To są emongusy, emongusy to są...
Okej, widzowie, było małe cięcie, bo miałem ważny telefon. I ogólnie musiałem coś zrobić. Więc lecimy...
Telefon. Co jest z tym szyflokiem? Szybko mi się psuje i czasami staje.
Więc
Tak to zabrzmiało, czasami mi wstaje.
lecimy z rytuałem.
<laughs> Czasami wstaje.
Tak, to ci zaczną spać.
3, 2, 1.
Okej, znowu jest to.
Pyk! Piorun, piorun, piorun! Nie! Sprawdźmy, dobra, wszystko jest. Teraz powinno być coś... Jest!
Jest!
Widzę!
Co to jest?
Widzę!
Mamy to!
Where?
Kurczę.
Where? Ja tu nic, ja tu gówno, a nie widzę. Ja tam gówno co widzę.
Jest!
Mamy to! Jest hełm! Zadziałało! A tą sztabka jest już nie, ona jest zużyta.
Gdzie? Co? Ja tam nic nie widzę.
Mamy to.
Ja mam wziąć, mi się przyda. Naprawię sobie mój
Ale gdzie? Jaki hołd? Co? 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 Ha?
Dobra!
Kurde. Hej, myślałem, że jakiś hołd czy coś. Dobra, nieważne.
Bogaty, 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 bogaty.
Dobra, lecimy na wyspy i budujemy wieżowiec, bo przygotowaliśmy materiały.
Tak,
Bugatti, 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 Bugatti.
Lecimy w tamtą stronę.
Czemu zawsze jest jako ostatni?
budujemy wieżowiec na zgodę.
Dwie fajerwerki wystarczą.
Ej, a może na samej górze tego wieżowca postawimy właśnie tą książkę.
Ej, bo mi się nie renderuje, mi się mapa nie renderuje.
Już, już.
Ja to zrobiłem na jednym fajerwerku, nie żeby coś.
Okej, więc zacznijmy najpierw od wejścia.
Ktoś mi coś zajebał z ekwipunku.
Kirbo, co żeś tu A no tak, przecież to było. Ogólnie widzowie, Kirbo się bawił i no, takie kwiatki potem wychodzą.
Jego zabawa skończyła się tak.
Dobra, budujmy! Raz, dwa, trzy. Ja już mam na to plan.
No, tak jakby! Taka lekcja kraksa, widzowie, można by rzec.
Czekaj, wezmę jeszcze tego. Kwarcowy filar. Raz, dwa, trzy.
Taka jakby lekcja kraksa.
Raz, dwa, trzy.
Co? Ja tu nie mogę wstać! O, wstałem, okej.
Co to budujemy tak by the way?
Wieżowiec. No, pokój.
Gdzie?
Tutaj.
Bo ja bym... Ale ja bym to zrobił tak, żeby ono było
Od prezesa!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Budujemy twoją mamę. Prezesa, budujemy twoją mamę.
A może zbudujemy go jakoś na dwóch wyspach, albo zbudujemy małą wysepkę pomiędzy tymi dwoma.
Na moście? Ej, na tej wysepce tej, tamtej!
Ale to nie...
Bugatti, Bugatti, Bugatti. A, panie, niech się pan uspokoi.
Ale to ty zacząłeś.
Bugatti, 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 Bugatti.
Dobra, Kirbo, przestań.
Bugatti.
Dobra, ej, zróbmy to na tamtej wysepce, bo ona jest pomiędzy tymi.
No! Och, ja. Duszę się. Guys, help that I'm doing.
Ej, tu... Ej, ten piasek nawet tutaj doleciał. Kirbo!
No, postarałem się o to. Nie ma za co, nie ma za co, koledzy. Ja się to postarałem, ja jestem dobrym pyromaniakiem, ja lubię wysadzać rzeczy w powietrze.
Tutaj robimy. Raz, dwa, trzy.
Roman to jest ktoś, kto lubi palić rzeczy.
Raz, dwa, Dobra, więc do zobaczenia, na razie się mamy, to dokończymy poza odcinkiem i w następnym odcinku wracamy na Koksowice!
Pa. Czekaj, to po co my tu budujemy?
No żeby była pamiątka, jakbyśmy kiedyś tutaj mieli wracać. Więc do zobaczenia, na razie, siema!
To pa.